Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Pawłowa reguła wyrozumiałości. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego wygłoszona czternastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. W poprzednich rozważaniach, analizując siódmy rozdział pierwszego listu do Koryntian, staraliśmy się odczytać i zrozumieć owe pouczenia i rady, jakie święty Paweł daje adresatom swego listu w sprawach małżeństwa i dobrowolnej bezżenności. Głosząc, że kto wybiera małżeństwo, czyni dobrze, kto zaś dziewictwo, czyni lepiej. Apostoł odwołuje się do przemijalności świata, czyli wszystkiego, co doczesne. Łatwo można się domyślić, że ów motyw przemijalności i nietrwałości tego, co doczesne, przemawia w tym przypadku o wiele bardziej mocą odwołania się do rzeczywistości świata przyszłego. Chociaż apostoł wprost o niej tutaj nie mówi, to jednak bez trudności możemy zgodzić się na to, że u podstaw Pawłowej interpretacji tematu małżeństwo, dziewictwo znajduje się nie tyle sama metafizyka bytu przygodnego, a więc przemijającego, ile raczej teologia wielkiego oczekiwania, którego Paweł był żarliwym apostołem. Świat nie jest wiecznym przeznaczeniem człowieka, lecz Królestwo Boże. Człowiek nie może nazbyt przywiązywać się do tych dóbr, które są dobrami na miarę przemijającego świata. Małżeństwo także związane jest z postacią tego świata, która przemija. Jesteśmy tu poniekąd bardzo blisko tej perspektywy, jaką otworzył Chrystus w swej wypowiedzi o przyszłym zmartwychwstaniu. Dlatego chrześcijanin, wedle nauczania Pawłowego, winien przeżywać małżeństwo pod kątem swego ostatecznego powołania. O ile zaś małżeństwo związane jest z postacią tego świata, który przemija, przez co narzuca niejako potrzebę zamknięcia się w tej przemijalności, to bezżenność od takiej potrzeby poniekąd wyzwala. Dlatego właśnie autor listu do Koryntian opowiada się za tym, że lepiej czyni ten, kto wybiera bezżenność. O ile takimi drogami podąża również jego argumentacja, to jednak stanowczo na pierwszy plan wysuwa się, jak już stwierdziliśmy, to, aby nade wszystko podobać się Panu i aby troszczyć się o sprawy Pana.
Można przyjąć, iż te same racje przemawiają za tym, co apostoł radzi kobietom, które owdowiały. Żona związana jest tak długo, jak długo żyje jej mąż. Jeżeli mąż umrze, może poślubić kogo chce, byleby w Panu. Szczęśliwszą jednak będzie, jeżeli pozostanie tak, jak jest, zgodnie z moją radą. A wydaje mi się, że ja też mam Ducha Bożego, a więc raczej trwanie we wdowieństwie niż powtórne małżeństwo. Poprzez to wszystko, co odkrywamy przy wnikliwej lekturze pierwszego listu do Koryntian, rozdział siódmy, odsłania się cały realizm Pawłowej teologii ciała. Jeśli apostoł w tym samym liście głosi, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który w was jest, to równocześnie jest w pełni świadom słabości i grzeszności, której człowiek poddany jest właśnie ze względu na pożądliwość ciała. Jednakże świadomość ta bynajmniej nie przesłania mu rzeczywistości daru Boga, który staje się udziałem zarówno tych, co wybierają bezżenność, jak też i tych, którzy żenią się i za mąż wychodzą. W siódmym rozdziale pierwszego listu do Koryntian znajdujemy wyraźną zachętę do bezżenności. Przeświadczenie o tym, że lepiej czyni ten, kto na nią się decyduje. Nie znajdujemy jednak żadnych podstaw do tego, ażeby ludzi żyjących w małżeństwie uważać za cielesnych, wybierających zaś bezżenność z motywów religijnych za duchowych. I w jednym bowiem, i w drugim rodzaju życia, powiedzielibyśmy dzisiaj, i w jednym, i w drugim powołaniu działa ów dar, jaki każdy otrzymuje od Boga, czyli łaska, która sprawia, że ciało jest świątynią Ducha Świętego i pozostaje nią tak w dziewictwie, czyli bezżenności, jak i w małżeństwie, jeśli człowiek zachowuje wierność dla własnego daru i stosownie do swego stanu, czyli powołania, nie bezcześci tej świątyni Ducha Świętego, jaką jest jego ciało. W nauczaniu Pawłowym, jakie zawiera się w pierwszym liście do Koryntian, przede wszystkim w siódmym rozdziale, nie znajdujemy żadnych przesłanek tego, co nazwano później manicheizmem. Apostoł jest w pełni świadom tego, że o ile godną ze wszechmiar zalecenia pozostaje bezżenność dla Królestwa Niebieskiego, to równocześnie łaska, czyli własny dar od Boga, wspiera również małżonków w tym obcowaniu, w którym łączą się oni tak ściśle, że stają się jednym ciałem. To cielesne obcowanie jest więc poddane mocy ich własnego daru od Boga. Apostoł pisze o tym z takim samym realizmem, jaki cechuje cały jego wywód w siódmym rozdziale pierwszego listu do Koryntian. Mąż niech oddaje powinność żonie, podobnie też i żona mężowi. Żona nie rozporządza własnym ciałem, lecz jej mąż. Podobnie też i mąż nie rozporządza własnym ciałem, ale żona.
Można powiedzieć, że sformułowania te są najpełniejszym komentarzem, jaki znajdujemy w Nowym Testamencie do przytoczonych przed chwilą słów z Księgi Rodzaju, rozdział drugi, wiersz dwudziesty czwarty. Jednakże słów tutaj użytych, zwłaszcza wyrażenia powinność oraz związanego z nim znaczeniowo wyrażenia rozporządza, nie można tłumaczyć w oderwaniu od właściwego wymiaru przymierza małżeńskiego, tak jak to staraliśmy się już wyjaśnić w analizie tekstów z Księgi Rodzaju, a postaramy się jeszcze pełniej to uczynić, mówiąc o sakramentalności małżeństwa na podstawie listu do Efezjan. W swoim czasie wypadnie jeszcze powrócić do tych znamiennych wyrażeń, które ze słownictwa świętego Pawła przeszły do całej teologii małżeństwa. Na razie jeszcze tylko zwróćmy uwagę na dalsze zdanie tego samego fragmentu z siódmego rozdziału pierwszego listu do Koryntian, gdzie apostoł pod adresem małżonków odzywa się następująco. Nie unikajcie jedno drugiego, chyba że na pewien czas, za obopólną zgodą, aby oddać się modlitwie. Potem znów wróćcie do siebie, aby wskutek niewstrzemięźliwości waszej nie kusił was szatan. To, co mówię, pochodzi z wyrozumiałości, a nie z nakazu. Bardzo znamienny tekst, do którego chyba jeszcze wypadnie się odwołać w kontekście rozważań na inne tematy. Bardzo znamienne jest to, że apostoł, który podobnie jak Chrystus, w całym swoim wywodzie na temat małżeństwa i bezżenności stosuje jasne rozróżnienie pomiędzy przykazaniem a radą ewangeliczną. Widzi potrzebę odwołania się ponadto do wyrozumiałości, jakby do dodatkowej reguły, i to właśnie przede wszystkim w odniesieniu do małżonków oraz ich wzajemnego obcowania. Święty Paweł wyraźnie mówi, że zarówno współżycie małżeńskie, jak też dobrowolna i okresowa wstrzemięźliwość małżonków musi być owocem tego daru od Boga, który jest ich własny. Świadomie z nim współdziałając, mogą podtrzymywać i umacniać ową wzajemną osobową więź, a zarazem tę godność, jaką ich ciałom nadaje to, że są świątynią Ducha Świętego, który w nich mieszka. Zdaje się, że Pawłowa reguła wyrozumiałości wskazuje na potrzebę uwzględnienia wszystkiego, co w jakiś sposób odpowiada tak bardzo zróżnicowanej podmiotowości mężczyzny i kobiety. Wszystko, co w niej jest, nie tylko duchowej, ale psychosomatycznej natury. Całe podmiotowe bogactwo człowieka, które pomiędzy jego duchowością i cielesnością wyraża się w specyficznej dla mężczyzny zarówno, jak i kobiety wrażliwości. Wszystko to winno pozostawać pod wpływem daru, jaki każdy otrzymuje od Boga, a jest to jego własny dar.
Święty Paweł, jak widać w siódmym rozdziale pierwszego listu do Koryntian, interpretuje naukę Chrystusa o bezżenności dla Królestwa Niebieskiego w sobie właściwy sposób, bardzo duszpasterski, nie szczędząc przy tym akcentów całkowicie osobistych. Interpretuje naukę o bezżenności, o dziewictwie, paralelnie do nauki o małżeństwie, z zachowaniem właściwego dla duszpasterza realizmu, a równocześnie tych proporcji, jakie odnajdujemy w Ewangelii w słowach samego Chrystusa. W wypowiedzi Pawła można odnaleźć ów zasadniczy zrąb objawionej prawdy o człowieku, który również swoim ciałem przeznaczony jest do życia przyszłego. Zrąb ten stoi u podstaw całej ewangelicznej nauki o bezżenności dla Królestwa Bożego, ale równocześnie także opiera się na nim ostateczne, eschatologiczne, dopełnienie ewangelicznej nauki o małżeństwie. Te dwa wymiary ludzkiego powołania nie są w stosunku do siebie przeciwstawne, lecz komplementarne. Razem dostarczają nam one pełnej odpowiedzi na jedno z podstawowych pytań człowieka, mianowicie na pytanie o sens bycia ciałem, to znaczy również o sens męskości i kobiecości, bycia co do ciała mężczyzną lub kobietą. W ten sposób to, co tutaj zwykle określamy jako teologię ciała, okazuje się czymś prawdziwie podstawowym i konstytutywnym dla całej antropologicznej hermeneutyki. Równocześnie tak samo podstawowym dla etyki oraz teologii ludzkiego etosu. W każdej z tych dziedzin trzeba uważnie nadsłuchiwać nie tylko tych słów Chrystusa, w których odwołuje się do początku, czy też do serca, jako wewnętrznego i równocześnie historycznego miejsca spotkania z pożądliwością ciała, ale także tych słów, poprzez które Chrystus odwołał się do zmartwychwstania, aby w to samo niespokojne serce człowieka zaszczepić pierwsze ziarna odpowiedzi na pytanie o sens bycia ciałem w perspektywie świata przyszłego.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos.